W sobotę 21 maja na terenie Kozienickiej Gospodarki Komunalnej przy ulicy Przemysłowej zorganizowano piknik ekologiczny połączony z finałem zbiórki makulatury w naszej gminie. Wszystko trwało kilka godzin. Zaczęło się przed 8, a zakończyło o 13. Zasady konkursu były następujące. Po przywiezieniu makulatury i jej zważeniu za 20 kg osoba otrzymywała jedną sadzonkę. Do wyboru były drzewa, krzewy ozdobne i kwiaty. Warto podkreślić, że niezależnie od ilości przywiezionej makulatury maksymalnie można było otrzymać dwie sadzonki. Osoby, które dostarczyły ponad 100 kg, otrzymywały torby do segregacji odpadów.
Cieszy mnie, że regularnie organizowany jest ten konkurs przez gospodarkę komunalną. Tu ukłony dla pana prezesa i wszystkich pracowników. Wyrabiamy dobre nawyki wśród naszych mieszkańców, a więc segregacja odpadów, zwłaszcza makulatury.
Frekwencja dopisuje pomimo nieprzyjaznej pogody. Cieszę się bardzo, że bardzo wiele osób odpowiedziało na nasz apel. Dzięki temu na pewno zbierzemy bardzo dużą ilość makulatury, ale również przekażemy dużą ilość i krzewów, i drzewek, które będą upiększały czy nasze ogrody, czy nasze otoczenia. Cieszę się bardzo, że jest taki pozytywny odzew mieszkańców. Na pewno to wpłynie również na poziom recyklingów osiąganych przez naszą gminę, ale również i na świadomość mieszkańców związanych z odbiorem odpadów.
W tym samym dniu udostępniona została też do zwiedzania ścieżka edukacyjna zlokalizowana za głównym budynkiem Kozienickiej Gospodarki Komunalnej przy ulicy Przemysłowej.
Gmina Kozienice to także działania na rzecz edukacji ekologicznej. I tutaj z inicjatywy prezesa pozyskaliśmy fundusze z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I za ponad 70 tysięcy powstała ścieżka edukacyjna, która będzie pokazywała głównie naszym najmłodszym mieszkańcom drogę tego odpadu komunalnego, jak się go segreguje, jak się go przetwarza, tak żebyśmy żyli w czystym środowisku i żeby dbać o tą naszą gminę Kozienice tutaj, żebyśmy na długie pokolenia mieli zdrowe środowisko.
Zbiórce makulatury i otwarciu ścieżki edukacyjnej towarzyszył też piknik ekologiczny i pomimo niezbyt sprzyjającej aury chętnych do udziału w nim nie brakowało. Na stoisku Nadleśnictwa Kozienice można było otrzymać dodatkowe sadzonki drzew leśnych, iglastych, takich jak modrzew, świerk czy jodła oraz liściastych, np. lipy. Było też stoisko gminy Kozienice informujące o rządowym programie Czyste Powietrze. Na kolejnym stoisku były atrakcyjne zajęcia plastyczne, na których informowano o recyklingu i o tym, co można wyczarować z pojemników po mleku czy plastikowych butelek. Na stoisku KGK czekało słodkie co nieco. Atrakcją była też woda z sokiem z saturatora. W samo południe odbył się pokaz iluzjonisty, który cieszył się dużym zainteresowaniem młodszej widowni. Magik nie tylko pokazywał sztuczki, ale też przekazywał poprzez wspólną zabawę ważne informacje dotyczące segregacji odpadów. Uroczyste podsumowanie akcji, w którym uczestniczył burmistrz Piotr Kozłowski, odbyło się o godzinie 13. Była to okazja do wręczenia upominków dla tych, którzy przywieźli najwięcej makulatury.
Jak się okazało, bezkonkurencyjny okazał się Michał Seredyn, który dostarczył prawie 1,5 tony makulatury. Na drugim miejscu uplasował się pan Mariusz Kowalczuk, który dostarczył ponad tonę. Na trzecim znaleźli się bracia Bartłomiej i Kacper Skiba, którzy przywieźli z tatą prawie 900 kg. Przyznano także 10 wyróżnień. W tym gronie znalazły się osoby, które dostarczyły od 810 do 240 kg tego surowca. W czasie podsumowania zbiórki burmistrz Piotr Kozłowski oraz prezes Robert Wojcieszek zapowiedzieli, że szykowane są kolejne tego typu akcje i zachęcili do dalszego zbierania odpadów papierowych. Organizatorami pikniku i akcji zbiórki makulatury byli Gmina Kozienice i Kozienicka Gospodarka Komunalna. Patronat honorowy nad wydarzeniem sprawował burmistrz Piotr Kozłowski.